Już do bardziej serii takiej kolorowej. Jeszcze będą zapachy. Pierwsze dwa zapachy, które Wam pokażę, będzie to z firmy Avon. Mój ulubiony zapach na wieczorne wyjścia, na takie większe wyjścia, to jest Outspoken by Fergie. Słuchajcie, ja przy tym zapachu się po prostu rozpływam. On jest tak piękny, tak cudowny, mi się tak podoba i jest tak intensywny i tak trwały, przynajmniej na mojej skórze, <laughs> że ja go nie zamienię na żaden inny. Słuchajcie, ja go mam bardzo długo, używam go właśnie na takie większe wyjścia, na wieczorne wyjścia, nie większe wyjścia, bo w dzień też może być większe wyjście, natomiast on jest dla mnie zbyt intensywny na dzień, więc tylko i wyłącznie w moim przypadku na wieczór się sprawdza, ale bardzo go lubię. Jeśli lubicie właśnie takie mocne, intensywne zapachy, a nie próbowałyście, to też zachęcam Was do chociażby poproszenia swoją konsultantkę o próbkę takiego właśnie zapachu, żeby się przekonać, jak one pachną. Ok, i drugi zapach z Avonu to jest Instinct Forbidden Avon. To również jest 50 ml i to jest już to są już perfumy, które używałam na dzień. Jest to taki też mocniejszy, aczkolwiek to jest kwiatowy zapach. On ma troszkę też słodyczy w sobie. Bardzo mi się podoba. Ja bardzo często kupuję zapachy w ciemno, jeśli chodzi o Avon, ale jeszcze nie trafiłam na taki, który by mi się nie podobał, także no, na razie <laughs> jest git. Wygląda on tak, tak jak mówię, kwiatowy, taki troszeczkę z nutką słodyczy. Jeśli lubicie takie zapachy, to też zachęcam Wam spróbować. W Avonie jest bardzo często są jakieś promocje, przeceny i tak dalej, więc zawsze możecie natrafić na coś fajnego. I tutaj kolejny, to już jest takie może nie bardzo damskie, ponieważ to są kosmetyki, perfumy z firmy Jodejma i to była kiedyś, teraz chyba jeszcze też można, że 15 ml jak się weszło na tą stronę, to wybraną właśnie tam jakiś wybrany zapach można było zamówić tak jakby to jest próbka i wysyłali Ci ją za darmo. No i ja też zachciało mi się przetestowania tego, jak one pachną, jak wyglądają i w ogóle, czy to faktycznie dojdzie do mnie i po jakim czasie. I to jest zapach Fruit Man. Słuchajcie, nie wiem jak ja to zrobiłam, ale słyszałam, że gdzieś tam któryś tam zapach jest fajny, właśnie dziewczyny tam polecały. No i mówię, dobra, to ja sobie zamówię ten, co tam jakaś tam dziewczyna mówi, że jest taki fajny, oczywiście damski.
A dostałam męski, więc albo oni mi przysłali zły, albo ja nie umiałam zamawiać. <laughs> Nie wiem, ale słuchajcie, zapach na szczęście przyszedł ładny i mój chłopak był bardzo zadowolony z tego zapachu. Tylko jeden jedyny minus, który tutaj mam, bo nie czekałam na to jakoś zbytnio długo, to słuchajcie, przyszło mi tego zapachu tyle, więc nie wiem, czy wszyscy dostają tak jakby tego jeszcze mniej, czy po prostu mi się to gdzieś rozlało, nie mam pojęcia, ale przyszło mi po prostu no, mniej tego zapachu niż butelka. Ok, słuchajcie, ostatnie perfumy, które chcę Wam pokazać. To pudełko jest zajebiście brudne, ale dobra, nieważne. To są taka próbka perfum Lady Gagi. Lady Gaga Fame. Słuchajcie, to jest zapach, który odkryłam pół roku temu może. Powiem brzydko, zajebiście pachnie. <laughs> Również mocny, taki bardziej na wieczór zapach. Ale nie jest, moim zdaniem nie jest aż tak intensywny jak ten Outspoken z Avonu i ja go używałam też na co dzień po prostu. Jeśli nie próbowałyście, to idźcie do Rossmanna, powąchajcie. Bardzo fajny zapach. On jest bardziej słodki niżeli kwiatowy. On jest naprawdę, to jest taka mocna słodycz. To nie są cukierki, ale to jest właśnie taki mocny, intensywny zapach. Ale tu jest bardziej słodycz czuć niż kwiat. Ok, słuchajcie, nogi mi już tak zdrętwiały, ale jeszcze wytrzymam chwilę. Produkty do makijażu, kolorówka. Trochę tego mam. I tak, może zacznijmy od tego, co mi się tu najbardziej brudzi. Jest to Essence Magic Powder 001. To był Sunkissed Beauty. To był chyba puder brązujący, czy coś takiego. Nie wiem, ja to dostałam z jakiejś wymianki chyba, z jakąś dziewczyną się wymieniałam. Nie pamiętam już, bo miałam go dosyć długo. I powiem Wam tak, że produkt miał fajny kolor, bo nie był to pomarańczowy odcień. I fajnie wyglądał na buzi, aczkolwiek ja go używałam jako bronzera, nie jako na całą twarz brązującego pudru. I niestety w takim wypadku on się ścierał dosyć szybko i miał takie no chamskie, powiedzmy, drobinki, które nie do końca wyglądały fajnie. Jeśli było, wiecie, troszkę cieplej było na dworzu i taka ta cera była taka rozświetlona wtedy, to tak, ale no wiecie, w zimę, gdzie jest temperatura minus 10 stopni, wieje super mocny wiatr, to tak no Taki rozświetlony tutaj, to tak śmiesznie to wygląda. Także no ja trochę tego tak raz od święta używałam, no ale w końcu zużyłam. Jeśli ktoś szuka pudru takiego właśnie rozświetlającego, brązującego, no to jak najbardziej Wam polecam, ale tak to jeśli ktoś szuka jako bronzera coś delikatnego, to nie. Okej, słuchajcie, może ja jakoś tak u mnie tak nogi już. <laughs> No dobra, może mnie widać. Sorry, że tak zerkam tam dalej, ale tam mam podgląd i średnio mi się... Dobra, kolejna rzecz. Boże, mam aż tyle rzeczy z Avon. Avon, baza pod cienie w kolorze light beige. Wydaje mi się, że z Avonu jest tylko jeden odcień, chyba że wprowadzili teraz coś nowego, nie wiem, bo dawno nie zamawiałam. Ale wracajmy do rzeczy. Tutaj jeszcze zostało troszeczkę tej bazy, ale muszę Wam powiedzieć, że już tego się nie dało wyskrobać, ponieważ... O, jednak nie. <laughs> Jednak tak jest lepiej. Dobra, nie dało już mi się niestety wyskrobać tej bazy, ponieważ ona pod koniec już straciła swoją tą pierwotną konsystencję, bo była już taka no sucha, taka no już nie była fajna. Jak się ją nabrało, to się już tak kawaliła na powiece, ale w tym pierwszym stadium, czyli no praktycznie przez całe opakowanie, miała tą konsystencję swoją, zatrzymywała. Baza bardzo, bardzo, ale to bardzo mi się podobała. Co już Wam mogę jeszcze powiedzieć? Naprawdę jest wydajna, bo w tym słoiczku tutaj jest ile? Mililitrów? Dowiem się? Nie dowiem się, więc Wam nie powiem. Przykro mi bardzo. Starczyło mi na bardzo długo. Ja mam dosyć tłuste powieki i potrzebuję jakiejś bazy, żeby te cienie mi się utrwaliły, żeby mi się nie kawaliły, nie rolowały i tak dalej. I ta baza sprawdzała się super. Także również jeśli szukacie jakiejś bazy, bądź chcecie coś przetestować, ale niekoniecznie takiego, co niekoniecznie coś drogiego, to jak najbardziej zachęcam Was do przetestowania tej bazy. Kolejną rzeczą z Avonu będzie to tusz Big and Daring Volume Mascara w kolorze czarnym. Ona wygląda tak, ma taką wygiętą szczoteczkę. To nie jest szczoteczka silikonowa, ale tusz zamówiłam jeszcze wcześniej, kiedy jeszcze go nie było w katalogu do przetestowania.
I od tamtej pory się w nim zakochałam. Potem, kiedy właśnie już go trochę przetestowałam i dałam swoim klientkom katalogi, to każdej, po prostu każdej, której mogłam, tylko go poleciłam, żeby go wypróbowały. No i kilka z nich zamówiło i od tamtej pory mówią, że to jest po prostu świetny tusz i nie zmienią go na żaden inny. Ja, słuchajcie, też byłam z niego bardzo zadowolona. On bardzo ładnie rozdzielał rzęsy, dawał faktycznie czarny kolor. Może nie jakoś spektakularnie ich nie wydłużał i tak dalej, ale robił taki troszeczkę efekt wow. I co jeszcze? Nie osypywał mi się, nie odznaczał mi się tutaj gdzieś na górze czy na dole, absolutnie nie. No, także byłam bardzo zadowolona z tego tuszu. I tutaj mam jeszcze chyba już ostatnią rzecz z Avonu. To jest konturówka. Konturówka z Avonu Ultra Glimmer Stick w kolorze Pink Baguette. Tą konturówkę pokazywałam Wam w poprzednim filmiku. Mówiłam Wam o niej właśnie i tam będziecie mogły sobie zobaczyć kolor, jeśli się cofniecie. To jest moja ulubiona konturówka na dzień dzisiejszy, jeśli chodzi o kolor, jeśli chodzi w ogóle o konturówkę. Naprawdę bardzo, bardzo ją lubię. Ok. Tutaj mam jeszcze dwa korektory. Jeden korektor z Bell Multi Mineral Anti-Age Concealer i L'Oreal Le Touch Magic Perfect Match. L'Oreal jest w kolorze Ivory Beige, a Bell jest w kolorze 1. I teraz tak, jeśli chodzi o ten korektor z L'Oreala, to już Wam pokazuję, on ma taki odcień bardzo jasny, beżowy, trochę właśnie różowy, co niekoniecznie mi odpowiada. No ale cóż, zużyłam. A tu jest Bell. I Bell jest również w takim, <clears throat> patrząc teraz na te dwa, to Bell jest bardziej różowa. Tyle, że Bell, konsystencja Bell bardziej mi odpowiadała, dlatego że to było bardziej takie kremowe, bardziej leiste. Natomiast ten, on był przy nakładaniu, robił się taki bardziej pudrowy. No, mi to nie do końca odpowiada. Jego też, słuchajcie, nie miałam go długo. Starczył mi na bardzo krótko. Więc Co Wam mogę powiedzieć? No jak za taką cenę moim zdaniem nie opłaca się kupywać tego korektora. Jeśli chodzi o tak jakby jego krycie i tak dalej, to wiecie co, takie dla mnie, ja mam dosyć duże cienie pod oczami, więc dla mnie to było takie średnie na jeża. Więc no, jak ktoś nie ma problemów i chce go przetestować, no to proszę bardzo, ale to nie jest nic specjalnego. I drugi korektor, z którego o dziwo byłam bardziej zadowolona, jest to Bell. Ja te korektory kupowałam w Biedronce. I słuchajcie, wszystko mi się w nim podoba. Krycie jest lepsze niż z tego z L'Oreal, bo można go było sobie dozować i on wyglądał dużo, dużo lepiej. Tylko słuchajcie, miał jeden minus. Jak dla mnie dosyć spory, bo on po pewnym czasie ciemniał. I to ciemniał tak, słuchajcie, o jeden ton albo dwa, w zależności od tego, jak go nałożyłyśmy, jaka nasza skóra jest. A słuchajcie, to jest numer 1. Więc jeśli ktoś ma bardzo jasną karnację, ja takiej nie mam, zawsze kupuję o ton jaśniejszy korektor, żeby mi tą okolicę jeszcze rozświetlił. No więc jeśli ktoś jest bladziochem, no to niestety, ale nie wypróbuję sobie, bo będzie wyglądał no, bardziej jak panda, tylko że wiecie, tutaj będzie miał jasne, tu będzie miał ciemne, no i tak to będzie śmiesznie trochę wyglądało. Ale jeśli ktoś ma taki odcień skóry normalny i chce, to jak najbardziej polecam, bo ja byłam z niego zadowolona bardzo i to nie jest moje pierwsze opakowanie. Mi po prostu to aż tak bardzo nie przeszkadzało, że on tak mocno ciemniał, bo no, moja skóra nie jest aż tak jasna. Ale dla kogoś, kto ma jasną karnację, no to faktycznie może to być duży problem. Ok, słuchajcie, już przepraszam Was, ale jeszcze zostały mi 3 produkty. Strasznie długo mówię, Boże drogi, masakra jakaś. To jest 3 lakiery. Powiem Wam tak, Golden Rose w odcieniu 229, Nail Color w odcieniu 10 i odżywka z Eveline 8 w 1. Odżywka moja ulubiona. Używam ją od bardzo, bardzo długiego czasu. Jedyny minus jaki jest, to taki, że przy regularnym stosowaniu, czyli właściwie codziennym, odżywka wysusza bardzo skórki naokoło paznokci. Te dwa lakiery. Golden Rose bardzo lubię, bardzo fajne lakiery, lubię każdą serię, super się trzymają na moich paznokciach 3, 4, 4, 5 dni. Ja jestem z nich bardzo zadowolona, nie mam nic do zarzucenia, zużyłam całe opakowanie. I tutaj lakier, który kupiłam za 2-3 zł w W zwykłym sklepie spożywczym, słuchajcie, były sobie, a spodobał mi się taki fajny neonowy kolor i postanowiłam go kupić i słuchajcie, o dziwo był świetny. Dwie warstwy wystarczyły. Słuchajcie, ucięło mnie. Skończyłam na tym lakierze do paznokci. Mówiłam chyba, że dwie warstwy wystarczają do całkowitego pokrycia płytki paznokcia i również trzyma się 4 dni, no to jest naprawdę tak super wygląda. No i kochani, to by było wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Przepraszam Was, że ten filmik był tak długi, no ale prawdopodobnie będzie on podzielony na dwie części, bo jest tego trochę dużo. Dziękuję Wam za oglądanie i za uwagę. Zachęcam do kciukowania, komentowania. Jeśli macie jakieś propozycje na kolejne filmiki, no to oczywiście serdecznie Was zachęcam do tego, abyście napisali w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć w moim wykonaniu. Ja już się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!